No kurwa, to się
Tak jest respektowanie znaków. On ma ustąpić pierwszeństwa wszystkim z tej strony, ale on nie wie, czy zdąży zjechać z mostu. Poblokowali most i mają w dupie, zobacz.
I chuj ci śmieszny ten jebany, no. Koń w środku chyba, tak? Coś w tym jest. No a jak? Oczy widać, patrz. <laughs> Siedzi.
Kurwa. Myśleć ludzie, ja pierdolę, nic nie boli. Stać przed mostem, nie macie miejsca do wjazdu, nie macie pierwszeństwa.
Mam nadzieję, że się nie wpierdolą, kurwa, no patrz. Spierdalać, kurwa, no do tyłu, no stój, stój, tam weź. No kurwa mać. Stój, stój, a stój.
No chłopie, kurwa, won! Gdzie się wpakowujesz?
Kurwa, weź.
Jak do siebie, kurwa. Myśleć, kurwa. Znaków nie ma?
No kurwa, no i wszyscy się pchają.
Jedzie jak do siebie, kurwa.
Ale to wszyscy z tyłu, zobacz, tam pojechali jeszcze, tam ci też.
Bo na pewniaka, on kurwa zablokuje przejazd na pewniaka. Spierdalać, kurwa. W myśl polskiej zasady, większy ma pierwszeństwo, kurwa. Ja mniejszy wcale nie jestem.
Ale to wszyscy, patrz, tam ci też, kurde, z tyłu się pchają, widzisz?
Spierdalać.
To nie tylko ten, kurwa. Oni za nim pojechali już. Ten wjechał, kurwa. To my nie przyjedziemy, kurwa, już.
Bo on kurwa wiedzie.
I z tyłu zobacz, się